Witajcie na kanale Ogród u Babci w ten piękny sierpniowy dzień. Kilka odmian hortensji bukietowych mam od wielu lat w ogrodzie, ale zaplanowałam dosadzenie kilku nowych, ponieważ bardzo mi się spodobały. Pokażę Wam, jak je kupiłam, jak je sadziłam i jak o nie dbać, by były piękne przez wiele lat. Hortensje bukietowe to tak wspaniałe rośliny, że zdobywają serca coraz większej ilości ogrodników. A można je sadzić od marca do października. Ja swoje posadziłam po raz pierwszy dziesięć lat temu, gdy kolejny raz zawiodłam się na hortensji ogrodowej. Przearanżowałam wtedy swój ogród tak, by w centrum rosła właśnie ta hortensja bukietowa w odmianie Sunday Frise, która teraz, po dziesięciu latach, wygląda tak, a jest połowa sierpnia. Na początku roku, w styczniu, kiedy były wiosenne temperatury, przycięłam wtedy wszystkie moje hortensje bukietowe. A ta właśnie tutaj tak wygląda po przycięciu, choć teraz wiem, że będę ją cięła jeszcze mocniej. Choć to dosyć radykalne cięcie sprawiło, że ma w tej chwili dosyć dużą ilość kwiatów i one są dosyć duże. Obok niej rośnie druga sadzonka w odmianie Sunday Frise. Wcześniej rosło nawet więcej tutaj, cztery sadzonki, ale tamte zostały przesadzone, gdyż chciałam, aby te, które tu są, wyglądały jak rzeczywiście bukietowe, jak w wazonie. W te lipcowe upały podlewałam je późnym wieczorem dosyć mocno i to im pomogło przetrwać. Jednak nic nie zastąpi takich ulewnych deszczy, jakie były u mnie ostatnio. I jest to odmiana w kwiatach dużych, pełnych i dość szybko przebarwiających się na kolor różowy. Dlatego przez dłuższy czas była to moja ulubienica, ale później stwierdziłam, że warto mieć też inne odmiany i posadziłam kolejne. Mamy tutaj słodkie lato, czyli hortensję bukietową w odmianie Sweet Summer. Jej kwiaty są duże, raczej białe, późno przebarwiające się na różowo, a w zasadzie to od razu na taki lekki brąz.
Rosną tutaj trzy sadzonki, które wiosną bardzo mocno przycięłam. I teraz na każdej z nich jest bardzo dużo przyrostów i burza kwiatów. Więc to jest tajemnica hortensji bukietowych, że im starsza sadzonka, tym można ją ciąć niżej wiosną. A później odwdzięcza się ilością kwiatów i tym pięknym, wspaniałym wyglądem przez cały sezon. Pomimo tego, że pędy są dosyć wysokie, to na tyle sztywne i grube, że nie pokładają się nawet po wielkich ulewach, jak to miało miejsce ostatnio. I jest to odmiana, która ma silne przyrosty, bo osiem lat temu kupiłam tylko jedną sadzonkę i już po trzech latach podzieliłam ją na trzy przez podział korzenia i posadziłam wszystkie w tym miejscu. Co roku dlatego mocno ją tnę, bo chcę, żeby była ładna i żeby nie zestarzała się za szybko. Bo takie rośliny też co jakiś czas trzeba wymieniać. Niestety wszystko się starzeje. Natomiast w jej cieniu posadziłam wiosną żurawki, które najpierw miały dużo słońca, a teraz mają dużo półcienia. I obie rośliny mają się tutaj jak najlepiej. Trzecią odmianą, którą mam od wielu lat, jest Phantom. Sadzonkę kupiłam siedem lat temu i przez wszystkie te lata zawsze tu wygląda cudownie. Kwiatów ma bardzo dużo i są duże. Co roku ją zasilam dużą ilością obornika, a ostatnio zasiliłam ją też dużą ilością kompostu. Kwiaty już powoli zaczynają się zmieniać, ale mamy już połowę sierpnia. Jednak może to być też wynikiem lipcowej suszy. Ja w ogrodzie mam grunt przepuszczalny i żyzny, jednak już teraz myślę o ściółkowaniu trawą i korą, by zatrzymać jeszcze więcej wilgoci w glebie, której potrzebują te hortensje. A to dwie sadzonki odmiany Polar Bear. Są u mnie już czwarty rok. Teraz w styczniu, kiedy było bardzo ciepło i wiosennie, tworzyłam dopiero tą rabatę i je przesadziłam na nowe miejsca. I wtedy bardzo mocno je przycięłam, tak na około piętnaście centymetrów od ziemi. I teraz zobaczcie, jakie mają cudownie piękne kwiaty w białym kolorze. W zasadzie to tę rabatę powiększyłam ostatnio. Nie ruszałam wprawdzie hortensji ani miskantów, za to wykopałam wszystkie hosty, podzieliłam na pół i posadziłam przy hortensjach. Bo odmiana tej hosty jest naprawdę przeurocza i dlatego chciałam mieć tutaj jej dużo więcej. A przed hostami poukładałam kamienie, których też mam w ogrodzie sporo, więc teraz ta rabata wygląda zupełnie inaczej i bardziej mi się podoba.
Ta odmiana ma tak duże kwiaty, jak głowy kapusty, z trudem utrzymujące się na długich łodygach. Więc ja teraz po ostatnich deszczach musiałam podwiązać, by nie leżały na ziemi, bo wtedy szybciej brązowieją, a tego bardzo bym nie chciała. Teraz, gdy patrzę na to białe, ogrodowe zjawisko, wcale nie mam skojarzenia z polarnym niedźwiedziem, a z jakimś puchatym, małym niedźwiadkiem. I od razu mi się robi gorąco na sercu, zwłaszcza teraz, w ten piękny sierpniowy dzień. Ostatnie pogorszenie pogody i obfite opady bardzo mi pomogły w przeprowadzeniu kilku zmian na rabatach. Mam taką rabatę od strony południa przy domku i tutaj już wcześniej posadziłam trzy sadzonki hortensji bukietowej w odmianie Limelight, a przed nią ostnice cieniutkie rosną sobie. I to wygląda tak pięknie, że chciałam to jeszcze powtórzyć. Dlatego teraz dokupiłam kolejne sadzonki hortensji bukietowej w odmianie Limelight, a w przyszłości posadzę przed nimi ostnice, jeśli mi urosną. A je wysiałam niedawno i już powschodziły, więc będę miała wreszcie własne sadzonki. Mam też inną rabatę w słońcu, na końcu mojego ogrodu, na którą miałam bardzo wiele pomysłów i każda fajna. Ale ja się zdecydowałam na posadzenie tutaj hortensji bukietowej w odmianie Strawberry Blossom. Jest to nowa odmiana dla mnie w ogrodzie, a zdecydowałam się na nią, ponieważ rośnie tylko do metr dwadzieścia i przebarwia się na różowo. Posadziłam tutaj pięć sadzonek, a jak je posadziłam, to zaraz Wam pokażę, bo to jest istotna rzecz, aby później te hortensje rosły pięknie, miały duże kwiaty i kwitły cudownie przez wiele lat. Każdą sadzonkę moczę najpierw przez minimum pół godziny w wiadrze z wodą, a później rozluźniam jej korzenie, zanurzając ręce w wodzie i rozszarpując trochę te korzenie, ale umiejętnie, nie za mocno. I dopiero później przenoszę całość na miejsce docelowe, które wcześniej wypełniłam kwaśnym torfem wymieszanym z rodzimym gruntem w ilości około dwóch łopat na miejsce. Ten sposób zastosowałam dopiero, gdy sadziłam cztery lata temu odmianę Polar Bear. Wcześniej nikt tego nie mówił, więc ja tego nie robiłam. Ale teraz jest łatwo dostępny, więc zakwaszając miejsce ukorzeniania się, powodujemy, że roślina lepiej się ukorzeni i później lepiej kwitnie. Na obrzeżu tej rabaty rośnie teraz rozmnożona kocimiętka i rozmnożona hosta w odmianie Patriot. Miałam te rośliny w ogrodzie, więc teraz bez problemu mogłam je tutaj posadzić w takiej ilości, jaka była mi tutaj potrzebna. Obok kamieni, których też miałam w ogrodzie sporo, wygląda wszystko bardzo ciekawie.
W innej części ogrodu, na dużej rabacie w słońcu, pomiędzy miskantami posadziłam kilka odmian hortensji bukietowej. Są to odmiany Silver Dollar, Mont Blanc, Vanilla Fraise, Herkules i Graffiti. I te hortensje będą pięknie wyglądały, kiedy miskanty zakwitną, a one zaczną się przebarwiać, więc wtedy efekt będzie naprawdę wyjątkowo uroczy. Hortensje bukietowe zasiliłam w tym roku wczesną wiosną, czyli w kwietniu, rozpuszczalnym obornikiem, a w połowie czerwca nawozem wieloskładnikowym Osmokotę, czyli takim długodziałającym. I to wszystko powtórzę za rok. Ostatnio miałam dużo pytań od Was, czy warto hortensje bukietowe przycinać wiosną, czy jesienią i czy mocno. Z mojego własnego doświadczenia wynika, że hortensje bukietowe można przycinać i wiosną, i jesienią, i mocno. Ale to zależy już od wizji Waszego ogrodu oraz od eksperymentowania. Czyli bądźcie otwarci na wszystko, co się dzieje u Was w ogrodzie, bo Wasza intuicja Wam o wiele więcej podpowie niż ktokolwiek inny na świecie. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie subskrypcje, łapki w górze i przemiłe komentarze. Zapraszam na kolejny odcinek. Miłego dnia. Cześć!